Dzień dobry, witam Was serdecznie z ośrodka Hali Stegny w Warszawie. Witam Was serdecznie Gutek, siema Gutku, witam Was Sabek. Mamy dla Was fajną zabawę, grę na jesienne, zimowe, jeżeli macie jesienne, zimowe wieczory, jeżeli macie do dyspozycji halę, nam się to udało, kochani, jesteśmy na turnieju Orlika o Puchar Premiera RP. Rozpoczynam od jutra zawody. Dzisiaj dojeżdża do nas Gutka drużyna, natomiast my mamy do dyspozycji tą salę tutaj w ramach tego, że nocujemy w tym obiekcie. Także kochani, żyć nie umierać. Rewelacyjna dla nas historia. Wyobraźcie sobie, że będziemy grać teraz w trafnie taką grę. Nie wiem, zobaczymy, ile czasu nam starczy, do 5 do 10. Zabawa polega na tym, kochani, że piłka jest na środku, natomiast my możemy podchodzić do piłki do czerwonej linii i w tym momencie gramy, kto więcej razy trafi w piłkę. Można trafiać od band, można od boków, natomiast nie wychodzimy za czerwoną linię. Ona nie będzie, no tak, teraz ją uderzymy, jeżeli ją źle uderzę i się wtoczy tobie pod nogi, to będziesz miał łatwy punkt. Także rozpoczynamy zabawę, kochani. Ja spróbuję gdzieś w tym momencie tak kamerkę umieścić, żebyście troszkę widzieli. Zobaczcie, jakby to wyglądało stąd. Zobaczcie, tak macie teraz piłkę, macie Gutka i myślę, że tak musimy to zrobić, kochani, dlatego że no ja niestety, ale nie mam statywu. Także witam Was jeszcze raz serdecznie. Trzymajcie kciuki, bawimy się. Guciu gotowy? Zaczynamy. Blisko, 0-0. Dalej, z pierwszej gramy. Z pierwszej gramy. 1-0 dla Gutka. Aj, blisko. 1-0 prowadzi Gutek. Ale Pindolek jeden strzelił drugą, 2-0. Słuchajcie, 2-0 dla Gutka. No jak łatwo, jak patrz, gdzie mam piłę. Teraz ty. Kochani, piła jest w tym momencie tutaj w rogu. Gutek dwa razy trafił. Powiem wam, że na rozgrzewce to ja prowadziłem 3-0, także dawaj, Gutku, ognia. No dawaj, już teraz możesz podejść. Jeżeli tam stanęła, to możesz, nie? Próba. O, ale 3 centymetry brakły. No, dzięki, Gutek. 3 centymetry brakły, tego już tato raczej nie zmarnuje, także mamy, kochani, 2-1. Gutek nie ma łatwo, bo piła dalej jest na mojej stronie. Dawaj, Gucior. No tak, żeby doszła. Ognia. Oj, ja tu już się do poprawki szykuję. Mamy 2-2. <laughs> Tak, ale patrz, skąd trafiasz. <clears throat> Dawaj, Gutku, żwawo. <clears throat> 2-2.
<laughs> Teraz mi zrobiłeś ganiankę. 2-2. Odejdź, odejdź. 2-2. 3-2. 3-2 dla mnie. Taki troszkę bilard halowy, kochani, ale fajna zabawa. Zawsze jest o co pograć. Każdy z Was lubi rywalizację, choćby to miała być rywalizacja tato, syn, kolega, koleżanka. W każdym bądź razie mamy 3-2 i Gutek mi tu znowu daje chyba łatwy punkt. Zaraz zobaczymy. Piłę mam blisko. Uwaga. Jest! Uciekam ci na 4-2, Guteczku. Musisz technikę zmienić. Uwaga, goni, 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 patrzcie! Aaaa! Nie, jeszcze? Ale znowu mi dajesz łatwy punkt. 4-2. No tu wiecie, o co chodzi. Tutaj jeszcze trochę myślenie, technika. Tutaj wiele rzeczy ma czynnik na to, że się uda. Ja muszę teraz bić o tamtą ławkę. Muszę bić obok. O, ale nie trafiłem! Ty też! <laughs> Nie! Jest. Dobra, teraz wyciągamy je stamtąd, bo one nam utknęły. 5-3. W takim razie, Gutek, uciekaj na swoje połowę. Zaczynamy tak samo jak ze środka. Goń tam, piła na środek. Kochani, 5-3. Przepraszam, nie ma statywu, czyli w tym momencie no oglądacie to tak, jak oglądacie. Jak zaczynamy, to znowu jesteśmy na środku. 5-3. Goń na tamtą stronę. Dobra, zaczynaj. Zawsze się zaczyna, że jesteśmy za czerwonym, piłka jest na środku. Było czy nie? Czyli 5-3. I piła z pierwszej, nie ustawiamy, nie podprowadzamy. Jest! 6-3. Piła z pierwszej. Ale znowu milimetry, ale fart.
To był milimetr.
To był milimetr, dokładnie. 6-3. O, mama.
Ja nie
6-3. 6-3, uwaga.
Ja to będę się czekał na
Mama. 6-3. Nic. O! Muszę ją wyciągnąć z desek. Ha, blisko to nie znaczy łatwo. Ja z lewej.
To weź!
Jest! 7-3. 7-3, kochani, prowadzi tatuś. 7-4. O, ja mam punkt.
Ja to na samym dole.
8-4, wybita. 8-5.
Nie.
8-5, a teraz ja zdobywam łatwy punkt i jeszcze piłę wyganiam.
Nie.
<laughs> Dzięki, Gutku. Odejdź, patrz.
Nie, sam uczę, że nie wolno, nie wolno, nie wolno, a tak sam taki numer zrobiłem. Dawaj, dawaj. Dawaj, to już jest... Ale takie coś się bije mocno, żeby piłka uciekła. Po co mi zostawiasz lekką piłę? Patrz, ja teraz walę i teraz nie będziesz miał kłopot. Z takiej odległości.
Tato, rozwaliłeś!
Jaki wynik jest? Ile jest?
Nie wiem,
Widzowie, ile? 7-4 chyba.
rozwaliłeś ławkę.
Myślę, że 7-4 prowadzę.
5.
Grzesiu daje, to jest sytuacja, piłka na środek. 7-5. Taką piłę musisz mocno bić, żebyś mi ją wygonił daleko. Tu poza jeszcze precyzją trzeba myślenie włączać. Musisz wybić piłę jak najdalej, żebym ja miał jak najtrudniej. A jak ty lekko uderzysz, jak się lekko uderzy, ładnie próbował waszą kamerę trafić.
Tato, nic mi się nie dzieje.
Widocznie wynik mu się nie podoba. 7-4. Nie, 7-5. Z lewej. Patrz. Au! Ło! 7-6. 7-6, ale sytuację nie mam trudną. Wy tego nie zobaczycie. Ach, plama nie ma. 7-6, kochani. Muszę wziąć znowu w rękę kamerę, dlatego że zobaczcie, walczymy przy linii. 7-6. Blisko. Ja będę tu miał punkt. Proszę bardzo, 8-6. Ale ławka zatrzymała. Nie było. 8-6. 9-6. Widzisz, trzeba mocno uderzyć, bo ona ucieka teraz. Aj, 9-7. Teraz mi ładnie wygoniłeś. 9-7. Aha, no to wiesz, trzeba wiedzieć, kiedy przyspieszyć, kiedy zwolnić. 9-7, Gutku. Uwaga. 9-7. Blisko, a ty cwaniaku. To cię teraz skaram. <laughs> 9-7. 10-7. 10-7. Do ilu gramy? Dobra, do 15. 10-7. Uwaga, Gutek zmienił technikę. Pięknie. 10-8. Ale zobacz, co ja mam. <laughs> 10-8. Z piętki? 10-8, kochani. 10, 11-8. 11-9. Oj, tu już troszkę mnie wygonił. Wygonił mnie, zobaczcie. 11-9. 11-9. Jeszcze w dodatku mam przy samym tym, jak ja mam to uderzyć? Zawinąłem szpikolcem. <laughs> Dzięki, Guteczku. Wszystko robi, żeby tacie łatwiej było. Dziękuję, synuś, doceniam to. No to z zamkniętymi oczami.
Zamknąłem oczy, obiecuję. 12-9. 12-10. O, to jest piękne uderzenie. Patrzcie, gdzie moja ucieka.
Widziałem, że coś pięknego zrobiłeś.
12-9. Zamknąłem oczy. 12-9, słuchajcie, zobaczcie, przez całą boisko będę musiał zagrywać. <laughs> Gutek czaruje tam, ale dobrze, niech się bawi. 12-9. Ja teraz stawiam, kochani, kamerkę.
Stoi, tato.
No. 12-9.
Ja tutaj czekam.
Proszę.
O, dzięki!
Oj, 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 jaka plama. 12-9, widzieliście ten numer? To było pudło roku. Najlepsze pudło życia. Brawo, Gutek. O!
Trafiłeś mnie!
No to co tam czaisz się? Cwaniaka, 12-9.
O Jezu, trafiłeś mnie!
12-9.
Ej!
Kochani, z piłą zabaw można wymyśleć naprawdę setkę, jak nie tysiące. Natomiast w tym momencie każda jedna cwaniaka powoduje ruch. Nie ma.
Dajesz mi...
12-9. A, cwaniak wykorzystał 12-10. Jesteś cwaniaczek. Muszę wyjąć z powały, bo nie mam ręki. Jest! Trafiłem! 13-10. 13-10, ale się gonią. Łatwy punkt będzie miał Gutek. Ale cały czas jest jeszcze 13-10. Patrzcie, jeszcze chwila i... No, piła na środek. 13-11. Zaczynamy znowu ze środka, dlatego że piła wpadła pod ławkę. 13-11. Ja teraz zaczynam. Przepraszamy Was za to, że ten materiał jest taki latany, ale bez statywu się bawimy. Gotowy? 13-11. Proszę bardzo. 14-11. Ciężko pracuj, bo końcem pachnie. Jest. Brawo.
Do wakacji
Ile jest?
14, 12.
14-12. I to jest ten moment. To jest ten moment, kiedy kończymy zawody. 14-12. A ty cwaniaku! Tak nie gramy. No, myśleć też w życiu trzeba, ale tak nie gramy. Wywalił mi piłkę tam. Czyli zobaczcie, jak myśli, że ja nie trafię, a on sobie przyłoży nogę i będzie miał punkt. Jesteś cwaniakiem. No nikt nie powiedział, że nie można, ale za myślenie masz piątkę, ale i tak cię ukarę. 14-13, zrobił to, co powiedziałem, kochani. Ale zobaczcie, biorę kamerkę w rękę, bo to jest koniec. One same zaraz skończą, zobaczcie. <laughs> <laughs> Guteczku, przykro mi.
Nie tą piłką.
<laughs> Aha, zieloną w tą. No ale farciarz jesteś, 14-12. Ludzie, jak ty lubisz wygrywać, Gutek, ale to ja wiem, no dobra. 14-12, słuchajcie. 14-13? A, 14-13, to się mecz stykowy zrobił. Kochani, no ale to, że Gutek lubi tak wygrywać, to kocham go za to, dlatego że to powoduje większe zaangażowanie właściwie we wszystkim. Także uwaga, gotowi do startu. Ja teraz kończę tym strzałem, patrzcie, lekko, technicznie, precyzyjnie. <laughs> Znowu mnie zbagatelizowałeś, to cię teraz już ukaram.
Chciałem to ten.
Ale teraz słuchaj, ale wiesz co, musimy zmodyfikować przepisy w tej grze, bo ja też nie chcę teraz stąd bić. <laughs> To co, mam teraz kopnąć tylko ją tutaj, pod ławkę? No nie, ja jestem... Patrzcie, gram tak i nie ma. Taką bramkę zrobiłeś na Tusku, nie?
Tata, tą piłką zaczęła się.
Teraz spadaj, teraz tato z hukiem to skończy, ale dam ci możliwość zrewanżowania się. Zaraz ci powiem jak. Patrzcie, teraz ja robię delikatnie ciach i kończę meczyk. Natomiast jak chcesz się zrewanżować, to mam jeszcze jeden pojedynek dla ciebie. Tym razem wygrałem ja. Dawaj, Gutku, rewanż proponuję ci taki.
Ja nie przegrałem.
Którą piłkę wolisz do kapkowania? Obojętnie?
No, a
Ale Finlandię czy zieloną?
obojętne. Jeszcze w to?
Próbujemy przejść tam i z powrotem kapkując. Kto zrobi to szybciej. Tylko pamiętaj, że za każdym razem jak piłka spadnie, obojętnie, nie lewa, prawa.
Lewa, prawa?
Jak piłka spadnie, to robimy trzy pompki, idziemy dalej.